Siema, z tej strony Lorpson i dzisiaj widzimy się po raz kolejny w grze Wiedźmin trzy Dziki Gon i pokażę wam kolejne dziesięć ukrytych miejsc właśnie w tej grze. Na samym wstępie jeszcze zaznaczę, że jeśli ktoś nie widział poprzedniego materiału z tej naszej miniserii na kanale, to serdecznie do niego odsyłam, bo myślę, że film wyszedł naprawdę fajnie. Link oczywiście macie w opisie. Ja już nie przedłużam i zapraszam na materiał. Pierwsze miejsce w tym zestawieniu znajdziemy w Novigradzie, na moście Świętego Grzegorza, a w zasadzie nie na nim, a bezpośrednio pod nim. Żeby dostać się do tych ukrytych skrzyń w jak najbardziej optymalny sposób, musimy właśnie wejść na ten wcześniej wspomniany most. Gdy już się na nim znajdziemy, wystarczy, że wejdziemy w drugi zaułek i skoczymy prosto do wody. Po zanurkowaniu zobaczymy, że kryją się tam dwie skrzynie, które już tylko czekają na to, żeby zebrać z nich itemy. Drugie ukryte miejsce jest położone praktycznie obok poprzedniego miejsca, bo jest ono położone praktycznie w granicach Novigradu. Żeby się do tego miejsca dostać, wystarczy, że popłyniemy wpław tą rzeką, do której przed chwilą wskoczyliśmy, albo dostaniemy się tam po prostu drogą lądową. Miejsce to jest według mnie naprawdę godne polecenia, ponieważ znajduje się tutaj dużo skrzyń, w których mogą się zrespić bardzo dobre itemy. No więc jeśli zaczniecie grać w Wiedźmina po raz dziesiąty, to myślę, że to miejsce jest obowiązkowe do odwiedzenia. Następne miejsce znajduje się obok bramy portowej, również obok Novigradu. Żeby dostać się do tego miejsca, musimy wejść po zewnętrznych schodach domu, którędy dostaniemy się na strych. Znajduje się tam w zasadzie najlepszy lód z tego całego miejsca, bo są tam dwie duże skrzynie. No ale mimo wszystko, gdy zeskoczymy na dół, to i tak możemy znaleźć jeszcze kilka przydatnych przedmiotów. No więc myślę, że to miejsce jest również naprawdę ciekawe, ponieważ możemy dostać się do niego już praktycznie na samym początku gry i zgarnąć całkiem przydatne przedmioty. Czwarte miejsce znajduje się na południowej wyspie Oxenfurtu. W miejscu tym znajdziemy niestety tylko i wyłącznie jedną skrzynię, no ale mimo wszystko i tak uważam, że warto tutaj się udać, bo przedmioty mogą się zrespić też bardzo przydatne. No a tak samo jak w poprzednim przypadku, też możemy się tutaj dostać praktycznie na początku gry. Piąte miejsce tego zestawienia jest ukryte w zamku w Kaer Morhen. Miejsce to jest bardzo łatwo ominąć, więc myślę, że mało osób wie w ogóle o jego istnieniu. No a żeby się do niego dostać, musimy się trochę powspinać po murach. Sama wspinaczka nie jest zbytnio wymagająca, ale ja musiałem na przykład powtarzać ją kilka razy. No i jeśli w końcu udało nam się tam wejść, to czeka na nas tam prawdziwa zdobycz w postaci tylko i wyłącznie jednej skrzyni niestety. No ale myślę, że i tak warto popróbować kilka razy się tam dostać. Kolejne ukryte miejsce znajduje się przy obozie nilfgaardzkim. Miejsce to jest naprawdę bardzo łatwo ominąć, ponieważ znajduje się ono praktycznie przy krańcu mapy, więc wiele osób myśli, że nawet nie da się tam podejść. No ale jeśli zdecydujemy się tam udać, czeka tam na nas małe jeziorko, w którym jest ukryta jedna skrzynia. W moim przypadku niestety itemy w tej skrzyni zrespiły się naprawdę słabe, ale być może u was będzie zupełnie inaczej. Następne miejsce znajduje się na wybrzeżu Wraków, obok martwego wieloryba. Miejsce to ponownie jest naprawdę bardzo ominąć, głównie z tego względu, że znajduje się praktycznie na krańcu mapy i wiele osób nawet nie próbuje tam podejść. Możemy tam znaleźć jedną główną skrzynię, no i kilka porozrzucanych mniejszych skrzyń, w których znajdują się również przedmioty. Niestety nie do wszystkich skrzyń jest łatwo podejść, ponieważ gra po prostu chce nas stamtąd wytepać, bo jest to już za daleko.
Żeby odwiedzić ósme miejsce, musimy udać się ponownie do Novigradu, a dokładniej do portu. Myślę, że o tym miejscu wie dość mało osób, ponieważ w samym porcie w Wiedźminie się niestety nic nie dzieje. Nie ma tutaj zbyt wielu misji, a sama miejscówka też nie jest zbytnio przyjazna dla graczy. No ale żeby się do niego dostać, wystarczy, że pobiegniemy do urwiska i po nim zejdziemy i czeka tam na nas jedna ukryta skrzynia. Przedostatnie miejsce w tym zestawieniu jest ukryte na Skellige w Kaer Trolde. Jest to osobiście mój faworyt z tego całego zestawienia, bo miejsce to znajduje się w zamku, w którym bywa się niejednokrotnie podczas gry, a mimo wszystko bardzo wiele osób to po prostu omija. Żeby się do tego miejsca dostać, musimy wskoczyć na schody, które są w połowie ucięte. Gdy już uda się nam na nie wejść, to w zasadzie nic nie stoi nam na przeszkodzie, żeby wszystko tam pozwiedzać i wszystko z tych skrzyń pozabierać, które się oczywiście też tam znajdują. Myślę, że jest to miejsce, do którego warto się naprawdę udać przy następnej grze w Wiedźmina. No i przyszła pora na ostatnie miejsce w tym odcinku, czyli na miejsce dziesiąte. Ponownie znajduje się ono na Skellige. W miejscu tym natomiast nie znajdziemy żadnej skrzyni, a znajdziemy jeden unikatowy miecz z całej gry, więc jest to bardziej taka ciekawostka dla kolekcjonerów, którzy po prostu lubią wszystko zbierać. Żeby się do tego miejsca dostać, musimy na początku zawalczyć z kilkoma endriagami, ale myślę, że nie jest to żadne wyzwanie. No to co, ja się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie do końca i do usłyszenia w następnym materiale. Siema.